W tym filmie pokażę Ci, jak działa rozszerzenie do Luminar Neo o wszystko mówiącej nazwie Focus Stacking.
Please hang up and try again.
Cześć, ja nazywam się Paweł Słowik i jest mi niezmiernie miło, że oglądasz ten film. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, warto uczynić to właśnie teraz, klikając przycisk subskrybuj pod filmem, aby nie przegapić kolejnych ciekawych filmów, warto kliknąć też ten magiczny dzwoneczek. Jeśli nie chcesz jeszcze subskrybować kanału albo już go subskrybujesz, warto kliknąć tą łapkę w górę, która pomoże mi w dotarciu do nowych odbiorców. Warto też napisać jakiś komentarz, przywitać się ze mną czy z innymi użytkownikami w komentarzu napisać, jaki film chciałbyś zobaczyć w przyszłości na tym kanale. Będzie mi bardzo miło usłyszeć Wasze opinie. Dobra, w dzisiejszym filmie chcę pomówić o nowym rozszerzeniu do Luminar Neo. Rozszerzenie to nazywa się Focus Stacking. Focus Stacking, czyli łączenie różnych ostrości na zdjęciu, żeby uzyskać, wiecie, większą głębię ostrości. Powiedzmy, robimy 5 zdjęć, jedno jest ostre od tego punktu do tego, drugie jest ostre od tego punktu do tego, trzecie od tego do tego i tak dalej. I potem uzyskujemy ostrość, głębię ostrości o takiej poszerzonej, powiedzmy, poszerzonym zakresie. Często przy zdjęciach makro można to wykorzystywać, kiedy mamy tą głębię ostrości dosyć małą i chcemy na przykład cały obiekt mieć ostry. Możemy też to wykorzystać przy zdjęciach pejzażowych, kiedy robimy dosyć, wiecie, szeroki kadr, szerokim obiektywem i potrzebujemy ten pierwszy plan mieć ostry, ten środkowy plan i ten trzeci plan, czyli ten nasz główny obiekt, powiedzmy w tle jakiejś góry czy coś innego. Także w takich sytuacjach focus stacking się przydaje i wtedy można wykorzystać tą wtyczkę. Ja mam dostęp do oczywiście wersji beta tej wtyczki. Ona już niedługo w listopadzie się pojawi. Ja dzisiaj właśnie chcę Wam pokazać, jak ta wtyczka działa, żebyście sami mogli podjąć decyzję, czy będzie ona dla Was przydatna i czy chcecie po prostu ją zakupić. Dobra, przejdźmy do mojego komputera i pokażę Wam, jak działa ta wtyczka. No dobra, widzicie ekran mojego komputera. Ja mam odpaloną już aplikację Luminar Neo w najnowszej mojej wersji. I tu jeśli wejdziecie sobie we wtyczki, to widzicie, że mam zainstalowaną już wersję Focus Stacking w wersji beta. Wy jeszcze oczywiście możecie nie mieć dostępu do tej wtyczki, ale jeśli Luminar już ją finalnie wyda w finalnej wersji, też będziecie mieli do niej dostęp, będziecie ją mogli sobie pobrać. Oczywiście wcześniej aktualizując Luminar Neo, wchodząc tu w Luminar i sprawdź aktualizację. Ja mam oczywiście wersję beta, także nie będę tego teraz robił. Mam tu już przykładowe pliki, kilka różnych przykładów mam dla Was i chcę Wam pokazać, jak ta wtyczka działa na tych kilku różnych przykładach dosyć bardzo szybko i pobieżnie. Są to takie przykłady, które wykonałem specjalnie do właśnie tego testu tutaj. Chciałem zobaczyć, jak w różnych sytuacjach się on sprawdzi. Jak widzicie, tutaj już mam widoczne okno tej wtyczki Focus Stacking. Są tu też różne opcje, które za chwilkę Wam pokażę.
Wybierzmy sobie pierwszy zestaw zdjęć. Będzie to 8 zdjęć, właśnie tak jak widzicie. Zdjęcia, które wykonałem obiektywów. 3 obiektywy postawione jeden za drugim, żeby właśnie pokazać Wam tą głębię. Zobaczcie, w pierwszym zdjęciu wyostrzyłem w tym miejscu, potem troszkę tutaj dalej, trzecie zdjęcie, czwarte w tym miejscu wyostrzyłem, tu na napisie Batis, następne troszkę dalej, jeszcze dalej, potem wyostrzyłem sobie tutaj na tym Batis 1.8 85 mm i na następnym troszkę jeszcze tutaj dalej, żeby uzyskać ostrość tutaj też na kancie tego obiektywu. I jak widzicie, tutaj na tych 8 zdjęciach ta płaszczyzna ostrości przesuwa się po kolei. Na pewno też wnikliwie zauważyliście, że zmienia się jakby kadr tego zdjęcia. Zobaczcie, tutaj mamy dosyć taki zzoomowany, przybliżony troszkę kadr. Popatrzcie na te rogi tutaj, w tym miejscu i na przykład tutaj. Zobaczcie, że troszkę następuje takie oddalenie jakby kadru, jakbyśmy troszkę oddalili. To nazywa się focus breathing, czyli takie oddychanie podczas przyostrzania zdjęcia. Większość obiektywów fotograficznych ma właśnie taką skazę, że lekko oddycha, co powoduje, że zobaczcie, to zdjęcie nie jest idealnym kadrem, takim samym, ten kadr się troszkę zmienia. Jest to normalne zachowanie obiektywów fotograficznych. W dobrych obiektywach, takich wiecie, do filmowania jest to korygowane, te obiektywy są mega drogie właśnie po to, że jak przeostrzacie zdjęcie podczas filmowania, żeby nie następowało właśnie taka funkcja oddychania tego obiektywu, że trochę zmienia nam się kadr, bo to niedobrze wygląda w filmie. W zdjęciach nie jest to jakimś wielkim problemem. Współczesne programy właśnie do focus stackingu, czyli do łączenia tych zdjęć, radzą sobie z tym. Wybieramy sobie zdjęcie podstawowe, na przykład to, i potem te inne są po prostu już tak dopasowywane, żeby pasowały tym kadrem do siebie. Dobra, to wejdźmy sobie tutaj w katalog, wybierzmy sobie te 8 zdjęć, wystarczy je przeciągnąć tutaj na naszą tutaj wtyczkę. Jak widzicie, możemy tu zastosować od 2 do 100 aż zdjęć, także nawet takie bardziej skomplikowane focus stacking możemy zrobić sobie tutaj. Ja przeciągam te 8 zdjęć, zobaczcie, one nam się tu ładują. Teraz możemy wejść w ustawienia i wybieramy sobie automatycznie wyrównanie i zdjęcie referencyjne. Wybieramy sobie zdjęcie, które chcemy, żeby było tym zdjęciem referencyjnym, do którego będą odwoływały się inne zdjęcia. Właśnie chodzi tu o ten kadr. Ja sobie wybiorę tu czwarte, piąte zdjęcie. Myślę, że te czwarte jest tu ok, także możemy sobie tu w tym wybrać numer 4, jak najbardziej. Możemy też wybrać redukcję aberracji chromatycznej. Klikamy sobie Stack i małą chwilę to zajmie, żeby program przeliczył sobie te wszystkie 8 zdjęć. Wiadomo, czym więcej tych zdjęć będzie, będzie 50, 60 zdjęć, to będzie to trwało znacząco dłużej. Ja myślę, że w tym przypadku takim standardowym, gdzie jest to 3 zdjęcia do tych 8 zdjęć, myślę, że to jest standardowe wykorzystanie 3, 5 zdjęć, ewentualnie 8 przy jakichś większych potrzebach. To trwa, tak jak widzicie, ja do Was mówię i już mamy gotowe.
Także to trwa dosyć szybko. Program, tak jak przy poprzedniej wersji wtyczki właśnie scalania HDR, tworzy tutaj katalog w waszych zdjęciach, w którym umieszcza to zdjęcie. I zobaczcie, już gotowy plik. Jeszcze raz Wam pokażę tutaj te pliki, jak one wyglądały przed, żebyście mieli tą świadomość. Zobaczcie, mamy ostre tylko tu jedno zdjęcie i ta ostrość przechodzi po kolei aż do końca i z tych zdjęć program utworzył nam zdjęcie, które jest ostre w całości. Zobaczcie, mamy ostry pierwszy plan, mamy tutaj Batisa ostrego, mamy ostrego następnego Batisa, także mega fajnie, mega szybko, bardzo sprawnie. Ja jeszcze będę tą wtyczkę oczywiście testował, tak jak z poprzednią wtyczką Noiseless AI. Myślę, że na razie ta wtyczka jest jeszcze w wersji beta, ale po uruchomieniu jej, kiedy ona już będzie w finalnej wersji, zaczną pracować też nad jej przyspieszeniem jej działania i to będzie jeszcze bardziej dopracowana wtyczka. Liczę na to, bo całkiem fajnie to działa. Zobaczcie, bardzo miło połączyło te zdjęcia. Przejdźmy sobie do innego przykładu. Wybierzmy sobie tutaj na przykład o taki przykład tego liścia. Tu mamy 9 chyba zdjęć, z tego co pamiętam. Tak, jest 9 zdjęć. Możemy sobie też wybrać jakieś tutaj zdjęcie. Program automatycznie zdjęcie referencyjne wybiera standardowo gdzieś około środka tej stawki, także wybierzmy sobie tak jak zostało. Piąte zdjęcie, klikamy stack. Też chwilę to powinno trwać. W tym czasie oczywiście możecie sobie przejść, poprzeglądać inne zdjęcia. Oczywiście no nie możecie w tym samym czasie tworzyć drugiego focus stackingu, ale jak widzicie, nie trwa to strasznie długo. Przy tych 8-9 zdjęciach jest to naprawdę akceptowalna prędkość. Tym bardziej, że ona nie wykorzystuje nawet 100% mojego procesora. W moim Apple'u Mac to jest M1 Pro procesor, także mam nadzieję, że w kolejnych wersjach będą jeszcze bardziej optymalizowali to i będzie jeszcze lepiej działała ta wtyczka. Wejdźmy sobie w to zdjęcie, zobaczcie. Jeszcze Wam może pokażę, jak to zdjęcie wyglądało na początku. Zobaczmy sobie, to było bodajże to zdjęcie. Patrzcie, tutaj była ostrość ustawiona na pierwszym planie w tym miejscu i potem tą ostrość przesuwałem sobie tu po tym liściu dalej, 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 dalej. No i z tego wszystkiego powstało takie zdjęcie, które jest ostre. Zobaczcie, od początku do końca liścia mamy mega fajnie ostrość i w tym miejscu, i w tym miejscu. Tu mamy lekkie poruszenie, tutaj mały problem powstał. To jest moja wina. Musicie uważać, ten program łączy zdjęcia, ale no niestety to było zdjęcie robione na dworze i lekko ten liść pomiędzy zdjęciami się tu poruszył właśnie, szczególnie na początku, lekko zawiał wiatr i dlatego mamy tutaj delikatne poruszenie, ale nie ma tragedii. Jeśli chodzi o przykład, całkiem fajnie widzicie, zobaczcie, ta część tutaj jest mega ostra od początku do końca, bardzo fajnie to wyszło i mogę dać piąteczkę za wykonanie. Zobaczmy sobie tutaj taki większy focus stacking z większej ilości zdjęć. Tu mamy 15 fotografii.
I myślę, że tutaj będzie to troszkę dłużej trwało. No, mniej więcej plus minus dwa razy dłużej. Ale zobaczymy. Klikamy sobie stack i już wtyczka tutaj, to rozszerzenie Focus Stacking działa nam. Jak na razie ono jeszcze jest po angielsku, ale w finalnej wersji, jak wszystkie inne programy, wtyczki zostanie na pewno przetłumaczone do polskiego. Jeszcze na pewno do tej wtyczki wrócimy, jak już będzie w finalnej wersji, to ja postaram się Wam też ją zaprezentować już na takich przykładach, powiedzmy bardziej, powiedzmy pejzażowych, gdzie wykorzystamy 3-5 zdjęć, żeby stworzyć właśnie taki ostry od początku do końca pejzaż, ale ja jeszcze takie zdjęcia muszę wykonać, jakieś fajne, które mógłby posłużyć do tego testu. Na razie posługuję się tymi zdjęciami. Zobaczcie, i już te 15 zdjęć zostało połączonych. Weźmy sobie jeszcze tutaj w to zdjęcie. Zobaczcie, ja wyostrzyłem tu pierwsze zdjęcie w tym miejscu, na tym liściu mniej więcej i potem przesuwałem się z ostrością po kolei do przodu, aż wyostrzyłem do samego końca tutaj. I jak widzicie, ten focus breathing, czyli oddychanie, jest tutaj znaczne. Zobaczcie, w tym miejscu mamy liść i zobaczcie, jak mocno ten róg tutaj się nam przesunął. Kadr nam się zmienił, cały kadr nam się zmienił. To nie jest tak, że ja zmieniłem ogniskową w obiektywie. Nawet byłoby to niemożliwe, to był obiektyw manualny Nikona założony na mój body Sony A7 Mark III. To był Nikkor 60 mm f2.8. Bardzo fajny makro obiektyw, ale jak widzicie, ten focus breathing tu jest no, znaczący. Jest to znaczące, szczególnie przy zdjęciach makro, kiedy mamy małą odległość do naszego obiektu. No i dobra, i zobaczmy finalne zdjęcie. Bam! Ostre odtąd aż do samego końca. Zobaczcie, mega, mega fajnie to wyszło. Naprawdę wygląda to rewelacyjnie, ta ostrość tutaj. Bardzo fajnie program sobie tu poradził. Nic nie musimy robić, teraz wystarczy wejść w edycję i możemy sobie już dowolnie to zdjęcie, wiecie, edytować teraz, tak jakbyśmy chcieli, wedle jakichś tam naszych potrzeb, dodać sobie tu różnych tam narzędzi, żeby to zdjęcie jeszcze, jeszcze udoskonalić. To już wedle waszych potrzeb sobie sami możecie zrobić. Jest jedno tutaj, jeden przykład, który ten program sobie nie poradził. Jest to właśnie przykład tych zdjęć. Ja Wam pokażę. Zobaczcie, klikniemy sobie stack, niech on sobie robi ten stack, a w międzyczasie zobaczcie te zdjęcia. To są dwa, mikrofon i odbiornik mój bezprzewodowy, który wykorzystuję do nagrywania filmów. I zobaczcie, ja sobie zrobiłem tu zdjęcia po kolei. Oczywiście klasycznie, standardowo, bardzo fajnie one wyglądały w oryginale, ale tu jest mały problem. Ja właśnie napiszę za chwilkę maila do Luminara, do twórców tego programu. Mam dostęp do nich, także Nie omieszkam się im zaraz wysłać takiego maila i ten zdjęcie przykładowe, że coś tutaj nie wyszło. I zobaczcie, w tym przypadku mamy tu fajnie połączoną ostrość, ale tu już pojawia się problem na napisie Road. Tak samo problem pojawia się tutaj na tych białych obiektach. One tu po prostu dostają jakiejś takiej obwódki, jakiegoś takiego halo. Powstaje dookoła nich, zobaczcie, tak samo tutaj przy napisie wireless, tak samo tutaj na wyświetlaczu pojawiają się dziwne artefakty, bardzo dziwnie to wygląda. I w tym przypadku nie zdało to totalnie egzaminu, nie wygląda to w ogóle akceptowalnie, także to jest jeden ten problem, który napotkałem w tej wtyczce, ale mam nadzieję, że to zostanie rozwiązane, albo możliwe, że to jest jakiś inny błąd, inny przykład tutaj, ale w innych przykładach to zdjęcie, tak jak w tym przypadku na przykład, zobaczcie sobie jeszcze jedno zdjęcie, zróbmy szybko, testowo. W tym przypadku, gdzie mamy też kilka zdjęć, ostrość ustawiona od krzesła do tego stolika tutaj, to naprawdę wszystko działa bardzo sprawnie, bardzo szybko, także bardzo fajnie ta wtyczka może się przydać osobom, które korzystają z Focus Stackingu, chciałyby w dosyć łatwy sposób korzystać, a korzystają na przykład właśnie z Luminar Neo i chciałyby rozszerzyć jego możliwość, także możecie sobie zakupić tą wtyczkę już teraz, ona będzie wydana w listopadzie. Ja pod filmem zamieszczę link do strony Luminara, z której możecie sobie zobaczyć aktualne promocje i zobaczyć aktualną cenę i sami zdecydować, czy chcecie tą wtyczkę zakupić, czy nie. Zobaczcie, to ostatni przykład. Ostrość mamy elegancko od samego początku, tu gdzie ja mniej więcej zacząłem ostrzyć, aż do końca tutaj tego krzesła. Wyszło to bardzo fajnie, mi się to bardzo podoba, bardzo sprytnie to działa, dosyć szybko, bez żadnych problemów, także ja z własnego tutaj na razie testowego doświadczenia mogę tą wtyczkę polecić. Całkiem fajnie to działa. Jedyny błąd był tylko przy tym zdjęciu, ale to było dosyć specyficzne zdjęcie i tutaj te kontrasty były dosyć specyficzne i możliwe to było przyczyną tego nie do końca udanego połączenia, ale zobaczymy. Zobaczymy, co Luminar mi odpisze odnośnie tego zdjęcia. Mam wielką nadzieję, że ten film był przydatny i dowiedziałeś się czegoś, co przełoży się na lepszą edycję zdjęć właśnie w Luminar Neo w przyszłości, jak już ta wtyczka zostanie wydana. Ja mam nadzieję, że zostawicie łapkę pod filmem, łapkę do góry, wtedy to pozwoli mi dotrzeć do nowych widzów. YouTube będzie wiedział, że ten film się Wam podoba. Będzie mi miło, jak też przywitacie w komentarzu się z innymi użytkownikami, ze mną. Będzie mi też miło, jak w komentarzu napiszecie, co za film w przyszłości chcielibyście zobaczyć na tym kanale. Słucham Was, czytam Wasze komentarze, także jest mi bardzo miło, jak je piszecie. Będzie mi miło też oczywiście, jeśli pomożecie mi w rozwoju tego kanału poprzez udostępnianie tego filmu oraz innych filmów z mojego kanału na swoich social mediach, na grupach fotograficznych, na grupach, do których może moja twórczość się przydać i będziecie chcieli się nią podzielić z innymi.
Dobra, zapraszam też oczywiście na moją stronę slowik.eu/presety, gdzie znajdziecie wszystkie moje narzędzia, presety, które używam do edycji zdjęć, czy to na komputerze, czy to w moim telefonie, jak jestem podczas podróży. Dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!